Cześć, z tej strony Marcin z OSK Ekstra Szkolenia. Moi drodzy, wtorek 20:30. Zobaczcie. Zająłem skrajnie lewy do skrętu. Są dwa pasy do skrętu w lewo. Ja zająłem skrajnie lewy. No i taka przygoda Wam się tutaj przytrafia na skrzyżowaniu Małe Garbary. <clears throat> Często się tędy jeździ na egzaminach. No i nie przyuważyliście. Zamiast stać na prawym do skrętu w lewo, stanęliście na lewym do skrętu w lewo. Na kursie instruktorzy na teorii, na praktyce mówili Wam pewnie ze 100 razy: pamiętaj, że na egzaminie zawsze prawy pas do wykonywanego manewru, a jak już są dwa pasy do skrętu w lewo, na pewno wybieraj ten prawy, bo inaczej egzaminator cię obleje. No i teraz, moi drodzy, pytanie za 100 punktów, które kieruję do Was. Czy egzaminator ma prawo mnie oblać tu i teraz w tym miejscu za to, że wybrałem lewy, lewy do skrętu w lewo? Czyli tak jak tutaj widzicie na filmiku, no są dwa pasy, ja stoję na lewym. Czy egzaminator w tym momencie, wiecie, stanąłem tak, zatrzymałem się, jest czerwone światło, no i pan egzaminator mówi: panie Marcinie, zły wybór pasa ruchu, wynik egzaminu negatywny, proszę tam zjechać gdzieś i się przesiadamy. Czy nic się kompletnie nie wydarza i nic się nie stało, jadę sobie dalej? Czy może, wiecie, no stanąłem na tym pasie, na którym stoję i może powinienem powiedzieć: panie egzaminatorze, o kurczę, powinienem stać na tym pasie prawym do skrętu, no tutaj mi się pomyliło, no to sobie zjadę ładnie z tego lewego, czyli tak jak ja teraz, zobaczcie, jadę, czyli ze skrajnie lewego tutaj na skrajnie lewy i jak będzie możliwość, no to sobie zmienię ładnie na prawy pas i już będziemy kontynuowali jazdę prawym pasem. I co na to egzaminator? Czy mi zaliczy, czy mi nie zaliczy? Co się wydarzy? No bo zobaczcie, przecież skoro są dwa pasy ruchu, no to chyba z każdego mogę skręcać. Skoro są tak jak tutaj dwa pasy ruchu do jazdy na wprost, no to chyba z każdego mogę jechać. No więc, moi drodzy, takie sytuacje się na egzaminie mogą przytrafić, bo wiecie, instruktorzy wam powtarzają coś 100 razy, no i nagle gdzieś to, wiecie, jakoś tam z głowy sobie wyleci. No więc, czy można tak zrobić? Zobaczcie, teraz autobus chciał wjechać, nie chciał wjechać na przystanek. Ja go wyprzedziłem.
Czy tak mogłem zrobić, czy nie? Oto jest kolejne pytanie. Zobaczcie, zbliżamy się do ronda Śródka. No to zobaczymy, co jeszcze na Śródce się może wydarzyć. No bo zwróćcie uwagę, moi drodzy, no ruch jest nieprzewidywalny. Różne rzeczy się mogą wydarzyć, mogą się nie wydarzyć. No więc wy jako przyszli kierowcy, a ja jako kierowca, no musimy umieć zareagować w każdej możliwej sytuacji, tak żeby było bezpiecznie dla nas, bezpiecznie dla innych użytkowników ruchu drogowego. A takie, wiecie, schematy, schematy, schematy nie zawsze się sprawdzają. No bo zobaczcie, jeżeli ktoś ma jazdy, nie wiem, zawsze o tam, nie wiem, 17, 18, 19 albo nie wiem, o 6 rano, jak jakieś szkoły jazdy robią o tej godzinie jazdy, no to ma inny ruch drogowy niż na przykład na egzaminie, gdzie WORD Poznań egzaminuje od 7 tam do 14, no nie? Więc też trzeba brać to pod uwagę, więc nie zawsze takie, wiecie, schematy, schematy, schematy jakoś super fajnie się sprawdzą. Zobaczcie, Śródka bezproblemowo, o, jakieś szkła leżą z wczoraj, bo wczoraj też był jakiś dzwon, ale na razie idzie bezproblemowo. No i teraz zobaczcie, czy ten Volkswagen powinien mnie przepuścić, czy ja jego? Kolejne pytanie. Kurde, ale tych pytań dzisiaj. Nie zamęczam was, bo jest już późno wieczorem. Filmik za chwileczkę wrzucę, więc piszcie śmiało w komentarzach, co o tych wszystkich sytuacjach sądzicie, a ja sobie wracam, moi drodzy, spokojniutko do domu. Pozdrawiam serdecznie, Marcin.